Witam serdecznie. Dostałem taki oto filmik oraz prośbę, aby odpowiedzieć na niego publicznie, co niniejszym zamierzam uczynić, ale najpierw może obejrzyjmy go wspólnie, bo jeszcze nigdzie nie był dostępny.
Cześć Krzysiu, Pudzian z tej strony. Może ty mi troszeczkę podpowiesz i wyjaśnisz, bo jesteś bardziej człowiek branżowy niż ja. O co w tym wszystkim chodzi? O co w tym naszym społeczeństwie wchodzi i gdzie to wszystko zmierza? Ja nie bardzo to pojmuję, dlatego że zajmuję się bardziej pracą, normalnym życiem, realnym. Moi kibice, ci, którzy mnie doskonale znają, wiedzą, że jeżeli się komuś krzywda dzieje, pomogę. Jeżeli bym widział, że ktoś na ulicy jest bity, to sam wyjdę i tego kogoś za ucho wytarmoszę. Gdzie to, gdzie to wszystko zmierza? W jakim kierunku to wszystko idzie? Ja tego za bardzo nie pojmuję. Ja chyba żyję troszeczkę w innym świecie, bo widzę, że teraz akurat to nasze społeczeństwo to jakiś matrix. Frustraci mają problemy ze sobą, chyba ze swoją psychiką. Prosty przykład dam ci. W niedzielę dobry humor miałem. Jak to ja podchodzę do życia z dystansem, potrafię się z siebie śmiać. Jeżeli przytoczę też akurat ci, zrobiono ze mnie kask Małysza, potem jeszcze coś tam nosa mi wydłużyli, twarz włożyli, jakiś tam sutannę założyli i oczywiście jakiegoś, jakiś fajny rysunek i śmieję się z tego, dlatego że ktoś po prostu z żartem, wiele żartów na mój temat jest, no i jest fajnie. Ja sobie jakiegoś mema satyrycznego wrzuciłem i zrobili burzę. I śmieję się z tego, banda frustratów zaczyna się wyżywać, a ja im na to powiedziałem vice versa. I śmieję się z tego. Może ty mi powiesz, o co tym wszystkim ludziom sfrustrowanym chodzi? Czy oni nie potrafią normalnie żyć? Czy my w tych małych miejscowościach potrafimy normalnie żyć i nie zajmować się durnotami? Czy tylko kogoś potrafią ci ludzie krytykować? Ja się śmieję z tego wszystkiego, bo to spływa po mnie jak po kaczce. Więc może ty mi troszeczkę podpowiesz, o co w tym wszystkim chodzi. To trzymaj się, na razie.
Mariuszu drogi, chcesz wiedzieć, o co tutaj chodzi? Stare przysłowie mówi, że jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Masz to szczęście, a zarazem pecha, że jak to się mówi w tej branży, się klikasz. Ludzie są ciekawi, co się u ciebie dzieje, ponieważ jesteś bardzo znaną postacią, bardzo znanym, sławnym wręcz i bardzo dobrym sportowcem, a także osobą medialną, która wiele rzeczy mówi i ludzi to po prostu interesuje.
W związku z tym na takich nagonkach medialnych na ciebie się po prostu zarabia. Jedne media mają z tego kliki, a kliki przekładają się na odsłony reklam, a z tego są pieniądze. Dodatkowo, co wydaje mi się szczególnie nie w porządku, powstały wyspecjalizowane instytucje, które karmią się takimi sytuacjami, nagłaśniają je, jednocześnie bardzo często przeinaczając, manipulując i wyciągając z kontekstu, a jednocześnie zbierają fundusze na swoją działalność, prosząc o datki. Bóg jeden wie, ile tych datków jest. Co ciekawe, takie instytucje prawie zawsze czepiają się wyłącznie ludzi o prawicowych poglądach. Ja przynajmniej osoby o lewicowych poglądach, do której by się przeczy- przyczepili, nie widziałem, natomiast prawicowców atakują prawie cały czas. Zanim więcej na ten temat, Mariuszu, pozwól, że powiem swoim widzom mniej więcej o co chodziło i do czego nawiązujesz. W niedzielę, siódmego lipca, Mariusz Pudzianowski zamieścił na swojej stronie na Facebooku coś, co wyglądało na mem, chyba robiony w ramach Instastory na Instagramie, ale pojawił się na Facebooku. Od razu mówię, mem moim zdaniem nieśmieszny i mi osobiście się nie podobał. Natomiast za publikację nieśmiesznych i niefajnych memów jeszcze na razie nikogo nie skazują i całe szczęście, bo ja miałem całą taką serię analogowe heheszki i tam chyba nikt poza wklejonym w tło śmiechem z tak zwanej puszki się nie śmiał. Także całe szczęście, że za nieśmieszne żarty jeszcze e, nikt kogo do pierdla się nie wsadza, bo bym miał dożywocie, jak to się mówi, prawda? I na tym memie, który e, Mariusz e, opatrzył takim tekstem trochę dystansu z żartem, mamy napisane z wieloma znakami zapytania, bardzo, bardzo wieloma znakami zapytania, które jednoznacznie, nie, jednoznacznie oznaczają, że Mariusz się zastanawia, pyta, a broń Boże nie twierdzi. Pyta, a nie twierdzi. To jest taki tekst, który nie jest za fajny. To, to jak to z tym jest, panowie i panie? Jeśli seks bez zgody żony to gwałt, to zakupy bez zgody męża to rabunek i cała masa znaków zapytania. I tutaj już mamy pierwsze przekłamanie, bo z tego wszystkiego zrobiono takie coś, jakoby Mariusz twierdził, że gwałt na żonie to jest coś dobrego, coś normalnego, że można tak robić i że w ogóle on to popiera i że on tak mówi.
To jest wszystko gówno prawda. Mariusz tak nigdy nie powiedział. Mariusz zamieścił nieśmiesznego mema, a nie pochwala gwałt na żonie. To są dwie zupełnie różne rzeczy. To, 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 to po prostu, to, to, to nawet się jest nieprzystające. Więcej, moi kochani, ponieważ tam jest cała masa znaków zapytania i ponieważ jest tutaj zestawienie negatywne, oczywistym jest fakt, że dla Mariusza seks bez zgody żony jest czymś złym. On tego nie popiera, wręcz przeciwnie, Mariusz to potępia. I Mariusz zachęca jednocześnie do zastanowienia się, czy czasem również złą rzeczą nie są zakupy bez zgody męża. I wbrew pozorom wcale to nie jest takie bezsensowne rozumowanie, bo oczywiście gwałt jest straszna rzecz. Chyba wszyscy się zgadzamy z tym, że to jest po prostu coś okropnego, prawda? Nie godzimy się na to. Ale czy robienie zakupów przez jedną ze stron małżeństwa bez zgody drugiej strony małżeństwa jest czymś, na co powinniśmy się godzić? Zastanówmy się, moi kochani. Mamy w małżeństwie dwie możliwe sytuacje. Albo mamy do czynienia z rozdzielnością majątkową i wtedy zabieranie pieniędzy jednego małżonka przez drugiego małżonka, bez znaczenia jakiej płci są małżonkowie, jest to zwyczajnie kradzież. No a kradzież jest zła. I oczywiście, dla mnie zapewne kradzież będzie... Mm, nie, gwałt będzie jeszcze gorszy niż kradzież, o to jest lepsze zdanie. Dla mnie tak będzie. Ale czy to znaczy, że kradzież jest czymś dobrym? Nie, też jest złym. Druga opcja, jaka może istnieć w małżeństwie, to wspólnota majątkowa. I w tym wypadku, gdy jedno z małżonków zrobi zakupy bez drugiego małżonków, jest to bez zgody drugiego małżonka, jest to oczywiście legalne. Ale czy jest to etyczne? Czy jest to fair, moi kochani? Czy jest to w porządku, że na przykład jedno z małżonków bardzo ciężko pracuje i stara się, żeby w domu było dobrze, a drugie małżon- z małżonków jest utracjuszem i wydaje wspólne pieniądze na pierdoły? Wydaje mi się, że nie. Więcej, jestem pewny, że nie. Ponieważ jestem dzieckiem z małżeństwa, w którym właśnie tak było. Z tą różnicą, że tutaj jest sugestia płci. U mnie w domu to matka była osobą ciężko pracującą, która nie dość, że pracowała i przynosiła do domu pieniądze, to jeszcze była tą odpowiedzialną. I dbała o dom i chciała, żeby w domu było jak najlepiej. Natomiast mój ojciec, który oczywiście też pracował i też się dokładał do wspólnego majątku, był utracjuszem, który po prostu co jakiś czas lubił sobie powydawać pieniądze na bzdety. Ponieważ to było dawno, to były lata osiemdziesiąte, to były lata dziewięćdziesiąte, te, zwłaszcza początek, wtedy był zupełnie inny świat.
Wtedy ludzie zarabiali tyle, że zakup butów albo kurtki potrafił być problemem dla budżetu domowego. I na przykład moi rodzice pracowali, moja matka zaplanowała na przykład, że kupi mojej siostrze cór- kurtkę. I były odłożone pieniądze na zakup kurtki dla mojej młodszej siostry. A mój ojciec utracjusz wziął te pieniądze na kurtkę i kupił cukierki. Czy on te pieniądze ukradł? Nie. Była wspólnota majątkowa. Czy był z tych pieniędzy fan? No był! Yy, żeśmy się nażarli cukierków. Ja wtedy jeszcze nie byłem grubasem, więc nie było takich problemów. Strasznie fajnie było. Jako dzieci żeśmy się naprawdę cieszyli. Ojciec przyniósł nam cukierki, żeśmy jedli te cukierki, było fajnie, było miło. Tyle tylko, że potem moja siostra marzła. Rozumiecie, o co chodzi? Dzisiaj generalnie żyjemy już w społeczeństwie z dużo wyższym dobro- dobrobytem. E, takie sytuacje raczej mają coraz rzadziej miejsce, że jak ktoś kupi cukierki, to potem nie ma na kurtkę, nie? No, dzisiaj może się to wydawać wręcz absurdalne, ale mam nadzieję, że rozumiecie ideę. Jedna, jedna, jedna osoba w związku pracuje, chce odkładać, na przykład chciałby wcześniej spłacić kredyt na mieszkanie, bo naoglądał się vlogów brodatego grubasa i wie, że niedługo ruszy inflacja, ruszą stopy procentowe i rata bardzo wzrośnie, więc chce oddać jak najwięcej, żeby nie było zagrożenia, że bank zlicytuje mieszkanie. A drugie chce się bawić i chce sobie kupować, odwróćmy płcie, garnitury, krawaty i na przykład motocykl. Bo to jeszcze raz podkreślę, z moich prywatnych obserwacji wynika, że w małżeństwach to częściej kobieta jest ta odpowiedzialna, chociaż oczywiście różnie bywa. Znam również kobiety, które są nieodpowiedzialne i wydają e, nieodpowiedzialnie wspólne pieniądze. Jeszcze raz powiedziałbym, abstrahowałbym to od płci. Czy jak to się tak wytłumaczy, jak to się tak powie, o co chodzi? Czy to rzeczywiście jest takie złe? Czy to jest może tylko próba poprzez zaszokowanie, zachęcenie do dyskusji na naprawdę ważny społecznie problem, jakim jest to, że przy wspólnocie małżeńskiej obie strony małżeństw, obie strony małżeństwa no mogą, że się tak wyrażę, mieć różne podejście do kwestii finansowych i przez to na przykład dzieci mogą cierpieć. I teraz i tak już jest okej, bo kiedyś na przykład mogło być tak, że przy wspólnocie małżontk- majątkowej jeden z małżonków mógł zaciągnąć kredyt lub pożyczkę w banku A spłacała potem cała y, dwoje małżonków. I to już było w ogóle hardkorowe, bo taki ojciec utracjusz, czy na przykład ojciec pijak, mógł iść do banku, pożyczyć, wziąć sobie kredyt i to przepić. A potem biedna matka spłacała. Teraz na szczęście się już troszeczkę poprawiło. Bankowy kredyt ciężko jest zaciągnąć bez podpisu drugiego małżonka, ale pożyczkę chwilówkę już dużo łatwiej. Ale zostawmy to, moi kochani. Wydaje mi się, że sprawa została przeze mnie wyjaśniona. A dlaczego twierdzę, że na Mariusza jest nagonka? Ano dlatego, że w tej sytuacji coś, co jest nieśmiesznym memem, zostało przeinaczone, zostało zmanipulowane, zostało przekręcone tak daleko, że w usta Mariusza włożono słowa, których on nigdy nie powiedział. Mariusz, którego trochę znam, co do którego wiem i mogę zaświadczyć, że jest osobą, która jest naprawdę fair, naprawdę w porządku, co do którego wiem, że bardzo szanuje kobiety. No, próbowano zrobić z niego jakiegoś propagatora gwałtu, to jest absurd. To jest troszeczkę tak, jakby z różala próbować zrobić kogoś, kto się znęca nad zwierzętami. Dla tych, którzy nie wiedzą, Różal jest osobą, która się bardzo mocno opiekuje zwierzętami i o zwierzęta dba. To jest absurd, to jest przekręcenie, to jest w ogóle jakieś chore. Dlaczego to zrobiono? Jak już powiedziałem, dla pieniędzy. Są kliki. Niestety tak jest w naszym społeczeństwie, że jak jest sensacja, taka zbudowana sztucznie, to to się klika, a jak ktoś to próbuje wyjaśnić i ktoś próbuje powiedzieć, jak było, no to wtedy co słyszy? Pierwsze, nie tłumacz się. Tylko winny się tłumaczy. Taka krótka historia, a tak długo o tym mówisz. No, dwa zdania Pudzian napisał, a ty będziesz o tym dwadzieścia minut tłumaczył. Unsów. No, tak to już niestety jest. Działanie na niskich emocjach niestety daje pieniądze, a coś, co robię ja w tej chwili, czyli próba wytłumaczenia, niestety często spotyka się z agresją wśród tak zwanego masowego odbiorcy, który po prostu nie ma czasu, który po prostu żyje nagłówkami i który czyta tak zwane lidy. A w tych lidach jest bardzo mało miejsca i siłą rzeczy nie da się tam dokładnie wytłumaczyć, natomiast da się niestety zbudować sensację. A kto będzie chciał e, czytać e, nagłówek artykułu pod tytułem Pudzian wrzucił nieśmieszny żart, ale przy okazji porusza ważny społecznie problem.
Hm. Z drugiej strony, jakby to tak nazwać, z tym spo- ważnym społecznie problemem może ktoś by kliknął, ale ten początek, Pudzian wrzuca nieśmieszny żart, kogo to obchodzi? A te zmanipulowane, przekreślone, przekręcone tytuły sugerujące, że Mariusz jest złym człowiekiem, oj, bardzo się klikałem. Do tego jeszcze dochodzi e, swoista psychoza strachu e, i takie mm, próba wykreowania wroga przez niektóre instytucje po to, żeby zaraz pod kreacją wroga poprosić o pieniądze na zwalczanie tego wroga. Są całe, co najmniej jedna wyspecjalizowana instytucja. Wrzucają czyjeś zdjęcie, mówią, że to jest zły człowiek, że go podpierdzielają tam do prokuratury, gdzie się tylko da, i a tu jest numer konta do wpłacania. No i im bardziej potężnych medialnych wrogów sobie znajdą, tym większe prawdopodobieństwo, że ktoś im zapłaci. Proste. Oczywiście to wszystko jest mega hipokrytyczne i mega niesprawiedliwe. Ponieważ o nieśmiesznego mema człowieka zmieszają z błotem. Jeszcze raz podkreślam, nieśmiesznego i niepodobającego mi się. Ale z drugiej strony te same media lub podobne media lub media z tego samego gatunku potrafią bronić na przykład człowieka, który potrącił staruszkę na pasach, jadąc bez, prawo, bez prawa jazdy, niesprawnym, nie, bez prawa jazdy, samochodem bez ważnych badań technicznych i jednocześnie bez ubezpieczenia O C. Wyobrażacie sobie? Jest facet. Jechał bez prawa jazdy. Samochodem, który miał niesprawne, który nie miał y, aktualnych badań technicznych, więc jest podejrzenie, że był niesprawny, a więc mógł mieć również niesprawne hamulce. Nie miał ubezpieczenia, nie miał prawa jazdy, bo mu zabrali za punkciki i potrącił staruszkę na pasach. Staruszka wylądowała w szpitalu. Facet, magia, faceta uniewinnili, faceta uniewinnili w sądzie, a duża telewizja mainstreamowa zaprosiła go do siebie po to, żeby pomóc mu się wybielić. A najśmieszniejsze jest to, że kilka dni później wyemitowali duży materiał o tym, że to jest w ogóle skandal, że polscy kierowcy bardzo niebezpiecznie jeżdżą i że przez to niebezpiecznie jest przechodzić po pasach, ponieważ przez to, że polscy kierowcy bardzo źle jeżdżą i oni to potępiają, to ludzie przechodząc na pasach są potrącani. Już zapomnieli, że kilka dni wcześniej kolesiowi, który potrącił staruszkę na pasach, jeszcze w takich chorych sytuacjach pozwolili się wybielić. Pomogli mu się wybielić. No, bo to był ich kolega dziennikarz, nie? A tutaj to są jakieś no-name'y. Hardcore, nie? Inna sytuacja. Znany polityk. Bardzo znany, e, taki, który zabiega o tolerancję, miłość, e, wyższe uczucia i o to, żeby wszyscy się lowciali.
Okazuje się, że w przeszłości, w młodości był matkobijcą. Bił matkę. Oraz swojego brata, młodszego. Tak przynajmniej uznał prokurator, e, który po zbadaniu sprawy, w którym, jak rozumiem, przesłuchiwał między innymi matkę oraz tego brata, sporządził akt oskarżenia. Stawiając mu oczywiście zarzuty i ten akt oskarżenia poszedł do sądu. Sąd, nie mając wątpliwości co do winy tego znanego polityka, zabiegającego o tolerancję każdego, kto się tylko da, nie miał żadnych wątpliwości co do winy, zdecydował się jednak na tak zwane warunkowe umorzenie, gdyż no, to jest sprawa między rodziną, mamusia, brat, a oni się pojednali, oni mu wybaczyli. Ma wtedy taką możliwość. Uznaje winę, ale nie karze, odstępuje. No ale cały czas mamy akcja hipokryzja. Koleś, który według wszelkich znaków na niebie i ziemi był, a więc jest matkobijcą, tylko aktualnie nie bijącym, i jed- który głosi tolerancję, miłość i walkę z przemocą, no. No niesamowita hipokryzja. Też pozwalali mu się wybielić i jednocześnie każdy, kto śmie to podnosić, to jest wyzywany od homofobów. Czy ja w tej całej historii, jak ją opowiadałem, zwróciłem uwagę na orientację tego człowieka? Nie, bo ona nie ma tu kompletnie żadnego znaczenia. Czy on lubi chłopców, czy dziewczynki, czy może anime, mangi, albo może kręci go papier toaletowy, nie ma tu żadnego znaczenia. Bo tu nie chodzi o kwestię orientacji, tylko chodzi o to, czy ktoś jest przemocowy względem rodziny, albo przynajmniej był. Ale i tak cię o to oskarżą. Tak wygląda nasz współczesny świat. Jak znany aktor jakiś czas temu porównał starszego pana polityka do niesławnego akwarelysty, nie ma problemu, w ogóle na, na penisa drążyć temat, nikt już o tym nie pamięta. Jestem pewny, że wy nie będziecie wiedzieć, o co chodzi, a cała sprawa tyczyła się, żeby tutaj nie być gołosłownym, yy, dwa tysiące szesnastego roku, a ten pan, i tutaj wam przeczytam ak-, tytuł artykułu z Super Expressu, Stuhr o Kaczyńskim. I tutaj jest takie słowo na H, oznaczające niesławnego akwarelystę, też miał tę umiejętność. No super. W Polsce, w kraju, w którym tak wie, który tak wiele wycierpiał od Niemców na przełomie lat trzydziestych i czterdziestych, porównuje się człowieka do przywódcy trzeciej Rzeszy. No bardzo kurde śmieszne. Ale facet nadal, ale ten aktor, nie, nie, nie pamiętam, że była na niego jakaś większa znakonka. Tak wygląda też nasz cud, tam, tak wygląda też ten nasz cudny świat. Ja to wiem i oni wiedzą jak.
Z tą różnicą, że ja się do tego nie posuwam, ja nie robię kasy na takich rzeczach i być może dlatego ja mam takie wyświetlenia, oni mają inne, ale wiesz, ja wolę mieć mniejsze wyświetlenia i cudne i czyste sumienie. Także Mariuszu, pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Trzymaj się, chłopie. A was, widzowie, proszę łapki w górę, komentarze oraz oglądanie vlogów od początku do końca w playlistach. Pozdrawiam i do zobaczenia. Pa!